Jerozolima, rok 58 po narodzeniu Chrystusa.
Ciekawe, kogo tam niesie. Proszę.
Pokój Tobie. Nazywam się Łukasz. Jestem lekarzem, pochodzę z Antiochii Syryjskiej. Podróżuję razem z Pawłem z Tarsu. Od niego dowiedziałem się, że otrzymam tutaj gościnę.
Z Pawłem powiadasz? Wejdź do środka, rozgość się. A gdzie się Paweł zatrzymał?
Udał się do Kefasa i u niego ma mieć gościnę.
Ach, więc tak! Rozgość się, młodzieńcze. Mamy tutaj skromne warunki, lecz dla gościa zawsze znajdzie się miejsce.
Mamy?
Tak, mieszkam razem z Miriam, którą opiekuję się na starsze lata.
Co się dzieje, Janie? Słyszałam jakiś hałas.
Przedstawiam ci Łukasza, to towarzysza Pawła, lekarza z Antiochii. Przybył do nas, aby uzyskać gościnę.
Pokój tobie, Łukaszu. Cieszymy się, że do nas przybyłeś. Rozgość się. Dlaczego więc do nas przybywasz, Łukaszu?
Podróżuję z Pawłem. Chciał się on zobaczyć z Kefasem, więc udaliśmy się do Jerozolimy. Lecz przy okazji tej wizyty chciałem opisać życie Jezusa i spisać je dla pozostałych kościołów i dla przyszłych pokoleń. Mam więc do ciebie, Miriam, prośbę. Czy zechciałabyś opowiedzieć mi tyle, ile pamiętasz z jego życia? Ty przecież znałaś go najlepiej.
Tak, Miriam, opowiedz nam. Ja też bardzo chętnie usłyszę, od czego to się wszystko zaczęło. No nie daj się prosić.
Niech wam będzie. Zacznijmy więc od początku. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak.
Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo.
Znowu nic! Już tracę siły. To prawie ostatni dom w Betlejem. Przyjdzie nam jeszcze nocować pod tym drzewem.
Nie martw się, Józefie. Dobry Pan z pewnością znajdzie jakieś schronienie dla nas. Skoro ptaki przy jego ołtarzu odpoczywają, tak i o nas będzie pamiętał.
Nikt z moich przyjaciół, o których ci opowiadałem, nie chce mnie znać. Jeszcze jak słyszą, że idę z brzemienną żoną.
Nie smuć się, kochany. Nawet kiedy przyjdzie nam nocować pod gołym niebem, to nie będzie to problem. Najważniejsze, że Pan jest z nami, a my ze sobą.
Idę zapytać do kolejnego domu. Zobaczymy, co tam powiedzą.
Panie, do Ciebie się uciekam. Niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w Twojej sprawiedliwości. Skłoń ku mnie ucho. Pośpiesz, aby mnie ocalić. Ty bowiem jesteś dla mnie skałą i twierdzą. Przez wzgląd na imię Twoje kieruj mną i prowadź mnie. Wydobądź mnie z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką. W ręce Twoje powierzam ducha mojego. Ty mnie wybawiłeś, Panie, Boże wierny.
Kim jesteś, niewiasto? I dlaczego tutaj siedzisz?
Jestem żoną Józefa, cieśli. Przyjechaliśmy dać się zapisać według rozkazu Cezara Augusta.
A długo już tutaj czekasz pod tym drzewem?
Niestety tak. Żaden z krewnych mojego męża nie chce nas przyjąć pod swój dach. Zwłaszcza kiedy słyszą, że jestem bliska rozwiązania.
To ja... Wybacz, ja też ci nie pomogę. Bywaj zdrowa, pokój z tobą.
Gdy przyszedł czas wybrany, czas Jego narodzenia, jak oblubieniec z komnat przyszedł do swego stworzenia.
Tutaj niestety też nic. Ale kiedy stamtąd wracałem, przypomniałem sobie o jednym miejscu za miastem. Gdy byłem młody, uciekałem tam przed braćmi. Miejsce to należy do pasterzy, którzy teraz są na polach. A nawet jakby któryś przyszedł, to problemów robić nie będą. Nie tak sobie wyobrażałem nasze przybycie tutaj. Wszyscy nasi krewni odwrócili się od nas.
Nie martw się, Józefie. Wszystko dobre, co Pan czyni. Najwidoczniej Jego wolą jest, żebyśmy tutaj zostali. Józefie kochany, niebawem na świat przyjdzie moje dziecko. Trwajmy na modlitwie przed Panem, oczekując Jego przyjścia.
Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Co się tu dzieje?
O co chodzi?
Lepiej stąd uciekajmy!
Nie bójcie się! Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Mesjasz Pan, a to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał.
Pójdźmy do Betlejem. Zobaczmy, co się tam wydarzyło.
Tak, dokładnie. Przekonajmy się, o czym nam Pan objawił.
Ruszajmy.
Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu, pręt jego ciemięscy, jak w dniu porażki Madianitów. Bo każdy but pieszego żołnierza, każdy płaszcz zbroczony krwią pójdą na spalenie, na pastwę ognia. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona.
I stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, żeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecię. I porodziła syna, mężczyznę, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. I zostało porwane jej dziecię do Boga i do Jego tronu. A niewiasta zbiegła na pustynię, gdzie miejsce ma przygotowane przez Boga.
Miriam, opowiedz jeszcze, jak to było z ucieczką do Egiptu?
Zaczęło się wszystko od okrutnego króla Heroda Wielkiego.
I kończąc już sprawozdanie, dodam, że przychody prowincji nieznacznie wzrosły w ciągu ostatniego tygodnia. Jest jeszcze jedna rzecz, królu.
Tak?
Po Jerozolimie krąży plotka, że narodził się nowy król żydowski.
Co proszę? Jak to w ogóle możliwe? Skąd to wiesz?
Do naszego miasta przybyli mędrcy podążający ze wschodu. Wypytują ludzi o miejsce narodzin nowego króla żydowskiego.
Bądź pozdrowiony, królu. Pokój z tobą. Słyszałeś już najnowsze wiadomości?
Wy coś wiecie. Co wy przede mną ukrywacie?
Oj, my nic nie ukrywamy.
Wezwij mi tu tych mędrców. Chcę wiedzieć, co ich tu sprowadza.
My nic nie ukrywamy. Mesjasz jest oczekiwany od wieków przez nasz naród.
Gdzie on ma się narodzić?
Nie? W Betlejem, bo tak jest napisane w piśmie. A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie rządzić Izraelem. A pochodzenie jego od początku, od wieków.
Dobrze. Wiem już wystarczająco dużo. Możesz odejść. Padł blady strach na mnie. Nie bój się, Herodzie, przecież to tylko dziecko. Nic nie zagraża twojej władzy. Masz pod sobą wojsko. Po twojej stronie jest lud i Cezar. Po twojej stronie jest fortuna, nic ci nie stanie na drodze. Skąd jednak tutaj ci mędrcy? Dlaczego ich obecność mnie niepokoi? Co mogą wiedzieć ci starcy? To pewnie same bajki i mity. Niech więc wygasną stare bójdy. Pokażę im moc rzymskiego prawa. Crimen lese majestatis musi zostać ukarane.
Salvete. W imieniu cesarza rzymskiego, miłościwie nam panującego, witam was w granicach imperium. Cóż was sprowadza w granice cesarstwa rzymskiego?
Pokój z tobą, królu Herodzie. Dziękujemy za przyjęcie nas w twoim pałacu.
Przybywamy, ponieważ zauważyliśmy niesamowite zjawiska niebieskie. Planety, które obserwowaliśmy, rozpoczęły bardzo dziwny taniec na niebie. Żadna z naszych ksiąg nie wspominała o czymś takim wcześniej.
Gwiazda więc wskazywała nam drogę ze wschodu. Wiedzeni ciekawością i poszukiwaniem odpowiedzi na pytania o początek rzeczywistości, wyruszyliśmy w drogę i dotarliśmy aż tutaj.
Bardzo ciekawe rzeczy mówicie. Żydowska przepowiednia głosi, że zbliża się czas nadejścia wielkiego króla. Udajcie się więc tam, gdzie wskazuje wam gwiazda. Wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł oddać mu pokłon. A gdy tylko wrócicie, zajmę się dzieckiem. Choć chyba bardziej ostrzał moich żołnierzy.
Ale wszyscy wiemy, jak skończyła się ta historia. Mędrcy, którzy całe życie poszukiwali prawdy, znaleźli w betlejemskim żłóbku jedyną prawdę. Z kolei Herod, który zafascynowany był tylko i wyłącznie własną fortuną i swoją władzą, umarł w osamotnieniu. Jednak zanim to nastąpiło, kazał wymordować wszystkie dzieci w Betlejem. Na szczęście, dzięki objawieniu anioła, święta rodzina uciekła do Egiptu. Oni to, 8 dni po narodzeniu, zgodnie z żydowskim zwyczajem, obrzezali dziecię i nadali mu imię Jezus. Po powrocie z Egiptu, odnalezieniu 12-letniego Jezusa w świątyni, zamieszkali wszyscy w Nazarecie, by na długie lata wszyscy mieli o nich zapomnieć. I historia z wyjaśnieniem cudów i znaków, które działy się przy narodzeniu, miała powrócić 30 lat później nad Jordanem. Ale to już zupełnie inna historia.